Mamy mały falstart. Wykąpałam się o 5 rano, o 5:30 tata miał wstać po bułki. Przysnął. <laughs> Więc falstart, lecę po bułki, tata i śniadanie i wyruszam.
Jakiej jakości jest mi się wydaje.
Coś wybrałaś? Nie. Ile to kosztuje? Tam kupywało się bilety i podchodzimy sobie <laughs> do bramy. To jest to. No. Bo dokładnie jakby 2 dni temu obejrzałam ten film.
Czyli trzeci.
A gdzie jesteśmy teraz?
Teraz to chyba tu jesteśmy, mi się wydaje.
Mhm.
Samym końcu Rzuć tu. O, się otworzy, idziemy.
To ma tutaj jakieś, wiesz, numery, zagadki i jeszcze możesz sobie tą monetę.
A, odrysować. Drugą.
Co?
To jest era Kingdom Come.
Aha. My myślałyśmy, że będziemy czymś jeździć, a to jest po prostu sterowanie.
Z kontroli.
To jest naprawdę do tego przeglądania.
To sobie przerzucasz. Możesz sobie
No to naprawdę można tu pooglądać coś ciekawego.
powiększyć. No ty
Mocno. Nie wiem.
Zasłoniłam.
Czekaj, ona.
Do 16. Nie.
Bardzo fajne są te elementy.
Do 18.
Bardzo ładny zestaw. Nawet stołeczki są ładne. Ładny, ładny.
83, 4.
Psują zabawę.
Nie możesz policzyć.
Mega fajne jest to, że jesteśmy nad tutaj klawiszami i mamy dużo bliżej do stropu. W całych Czechach, co nie? Ale w Polsce mamy jakieś mocne
Na pewno.
I to chyba. Tutaj mamy na ugaszenie pragnienia.
To jest najgorsze pragnienie, tak.
Ta Kutna Hora Pilsner. No i mamy teraz degustację. Tutaj są numerki, więc widać, o które chodzi. Dobry czy niedobry?
Dobry. Dobra.
No i tam wiadomo, gitara, ognisko i tak dalej. I ten rajd, o, rajd był mokre.
No. Lenticzki.
To też masz dobre.
To jest brama, którą trzeba otworzyć?
Wow! Tego zamku nie było na naszej liście, jeśli chodzi o zwiedzanie lokalizacji z gry, ale jak zobaczyliśmy, jak wygląda, to czemu nie?
Czemu nie? Czemu nie? Prawie już nie przyjechaliśmy.
Było warto. Ile minut zajęło nam dojechanie tutaj?
20.
15?
20 pokazywała mapa.
Gdzie młyn? <laughs>
Mamy tutaj kawiarnię, toaletę, trochę zielonego. Tu się zaczyna zamek, a tu jest początek przewodnikowej wycieczki. Zrobiliśmy taki myk, że zapisaliśmy się na czeską wycieczkę z polskimi po prostu na papierze tłumaczeniami. No i musieliśmy kupić jedno pozwolenie na nagrywanie i na robienie zdjęć. To idziemy. Oczy patrzą. Tu ładnie. O, z tej strony bardzo ładnie wygląda. Taki chcę. Ten plakat, który tam był z Kingdom Come, to on był jeszcze zanim została zrobiona ta
No. No.
Wystawa.
wystawa, bo on był w zamyśle do tego, żeby ludzie się podpisywali, którzy tam przyjeżdżali właśnie ze względu na tą grę, żeby pokazać ludziom, którzy tam pracują na tym zameczku, że rzeczywiście jest potencjał na to, żeby zrobić tą wystawę.
Twórcą.
No.
No i wiesz, oni się zdziwili, jak dużo jest tam podpisów i wiesz, się zgodzili, że dobra, to rzeczywiście jest warto zrobić.
To już chyba nie stoi.
No, chyba już poczuli pieniądz. Tam jest to. Jest brama. No, zakładam, że za niedługi czas będzie można zwiedzać i to.
Mam kulki, czyli w sumie krokiety, pani powiedziała, że się tak nazywa. A Ola ma mięsko kurczaczka.
Tak. Mogę do wolaja.
Miało dzisiaj padać, ale chyba się wypadało już w nocy. Więc lecimy zobaczyć ruinę jeszcze. Tutaj. <laughs> Nie, musisz otworzyć. <laughs> Dzięki. Trzeba się przycisnąć. I mamy ruinki. Wchodzisz na własną odpowiedzialność.
A, KCD Gathering.
Tak. No teraz jest bardzo dużo tych wydarzeń. I to została tylko resztka zwierzy. No, zaktualizowana gra. Znaczy mapka zaktualizowana. Ładnie tutaj jest. Tam się wchodzi. Jest jedna część. Kolejny raz jest testowana nasza znajomość czeskiego.
W Sazawie to chyba normalny rzeka, bo logo.
Kupiliśmy sobie rano w piekarni z jagodami leśnymi i z makiem takiej kółeczek. Nie wiem, jak to się <laughs> nazywało. No, dokładnie. Myślałam, że będzie właśnie suche rogi. Ale dobre. I ciasto też jest całkiem miękkie, bo kojarzy mi się z preclem, on czasami ma twarde ciasto, ale dobre. Jak myślisz, co to będzie? Wino? Czy winogronowy sok? Dobre wino. Wiesz? Nie, no wkręcam cię, to jest sok.